Hej, cześć, witajcie, ja jestem Ptak, a to jest y, konkursik, losowanie dla was. Więc jakiś czas temu, dokładnie to nie wiem, kiedy to było, hmm. y, kilka dni temu y, w Steam napisał mi na e-mailu, że dostałem od nich y, drugą kopię mm, gry. Jest to gra Dota dwa y, i mogę wam rozdać tą, dać wam ten klucz do, y, do Doty, bo może ktoś chce zagrać, może ktoś nie grał, a ma ochotę, lubi mobę, więc proszę bardzo, nie musicie subskrybować, nie musicie łapkować, lajkować, czy, czy cokolwiek. Wystarczy, że napiszecie komentarz, e, że chcecie i dlaczego chcecie. Właśnie. Normalnie nawet powiedziałbym, że bez komentarzy, ale jakoś muszę to zliczyć. Hmm, może jakoś inaczej. Nie, nie będę wam teraz wymyślał, żebyście pisali tam gdzieś tam na e-maile czy coś. Napiszcie po prostu komentarz, że chcecie, chcę coś takiego i dlaczego właśnie to ty miałbyś dostać. Ja tam randomowo po kilku dniach to rozdam. Więcej chyba nie muszę mówić, tutaj macie na Steamie, no właśnie mam ten kod, żeby ten klucz, czy, czy kod, nie wiem jak to nazwać nawet. Ten prezent, o gift, właśnie, prezent mam. I wystarczy wcisnąć tutaj wyślij prezent, wystarczy coś takiego. I, i będziecie też mieli to. Bo ja osobiście mam to już, już jeden, jedno konto mam i więc co jest z tego, skoro... Po co ma to leżeć, skoro ktoś może się tym pobawić, a może nie dostał tego kodu. Więc jak chcecie, piszcie w komentarzach. Dziękuję za oglądanie i cześć. Bye bye.